Dlaczego bogaci ludzie nie chcą mieć biednych przyjaciół? Myślę, że niekoniecznie chodzi tu o wielkość majątku, tylko bogaci ludzie wolą mieć przyjaciół, od których mogą się czegoś nauczyć, którzy osiągnęli sukces, którzy są nastawieni na rozwój i myślą pozytywnie. Takie cechy mają ludzie mentalnie bogaci, a jak ktoś ma mentalność bogatego człowieka, to przeważnie ma też duży majątek. Może też mieć tymczasowe problemy finansowe, ale na pewno nigdy nie będzie miał trwałej biedy. Dlatego z zewnątrz wygląda to tak, jakby bogaci ludzie szukali sobie przyjaciół pod względem wielkości majątku. Kiedy zaczynasz zarabiać duże pieniądze, zupełnie zmieniasz swój krąg przyjaciół. Nie masz już wspólnych tematów z ludźmi, z którymi dotychczas spędzałeś najwięcej czasu. To wcale nie oznacza, że ty się zmieniłeś. Ludzie biedni mentalnie będą czuć się przy tobie niekomfortowo, niepewnie, pojawi się zazdrość. Zobaczysz, że marudzą, narzekają i obwiniają innych za swoje niepowodzenia. Tematy, które dawniej były dla ciebie w porządku, staną się nudne. Biedni często rozmawiają na przykład o polityce albo o sporcie. Dla bogatego te tematy to kompletna strata czasu, chyba że jego biznes jest związany ze sportem. Rozmowy o polityce zazwyczaj wywołują złość, negatywne emocje. Ludzie sukcesu wolą rozmawiać o sprawach, które ich dotyczą, o prowadzeniu biznesu, o poważnych sprawach, którymi aktualnie się zajmują, szukać rozwiązania większych globalnych problemów. Dlatego bogaci ludzie tak chętnie płacą nawet duże ceny za dołączenie do klubu golfowego, jakiejś organizacji naukowej czy innego stowarzyszenia składającego się z inteligentnych ludzi. Tak samo konferencje, szkolenia. Wtedy można spędzić czas z podobnie myślącymi ludźmi, dowiedzieć się czegoś, poszerzyć swoją wiedzę, a nie usłyszeć bad newsy o polityce i że komuś spaliła się kamienica. Teraz może ci się wydawać, że bogaci myślą cały czas o swoim biznesie, nie mają żadnego odpoczynku ani rozrywki. Tak nie jest. Bogaci też mają jakieś rozrywki, tylko zupełnie inne niż biedni. Biedni ludzie przeważnie nie lubią swojej pracy, dlatego szukają takiej rozrywki, która pozwoli zapomnieć im o pracy. Dlatego tak dużo biednych ludzi ogląda telewizję. Bogaci wolą rozrywkę, która jednocześnie daje im rozwój. To może być czytanie książek albo hackatony, czyli turnieje programowania. Oczywiście zdarza się też, że bogaci oglądają telewizję, ale nigdy nie jest to polityka ani sport, tylko wolą bardziej wartościowe treści, jak filmy dokumentalne, programy popularno-naukowe albo filmy kinowe. Za to praktycznie nigdy nie ma sytuacji w drugą stronę, czyli człowiek biedny mentalnie, który czyta książkę z dziedziny rozwoju osobistego. Nie widziałem jeszcze takiego przypadku. Jak widzicie, w kwestii rozrywki, bogaty i biedny nie znajdą wspólnego tematu. Pokaż mi swoich przyjaciół, a powiem ci, kim jesteś.
Jeśli odniesiesz sukces, zobaczysz, że u twoich przyjaciół również wiedzie się coraz lepiej. Ale ważniejsze jest, że to działa też w drugą stronę. Jak chcesz przyspieszyć swój rozwój, w pierwszej kolejności najlepiej zmienić ludzi, z którymi przebywasz. Podobno zachowanie człowieka jest średnią 5 osób, z którymi spędza najwięcej czasu. O to właśnie chodzi bogatym. Nie selekcjonują ludzi ze względu na pieniądze, tylko biedni ludzie mają zupełnie inny mindset, narzekają, obwiniają innych o swoje porażki. Zamiast inspirować i motywować, przekazują pesymizm, niechęć do działania. Druga ważna sprawa. Jeśli masz dużo pieniędzy, to ludzie wokół cały czas czegoś od ciebie chcą. Chcą pożyczki, chcą pracy, chcą twojego czasu, mają roszczeniową postawę. Taka sama sytuacja dotyczy też człowieka, który ma dużą wiedzę. Ja to świetnie zaobserwowałem na sobie. Od kiedy mam dużą wiedzę z informatyki, to zdecydowana większość ludzi w moim otoczeniu ma roszczeniową postawę. Cały czas chcą czegoś ode mnie, żebym coś dla nich zrobił. Messenger na moim prywatnym koncie na Facebooku wygląda teraz jak służbowy czat pracownika Google. Najgorsze jest to, że wszyscy chcą czegoś za darmo. Od pewnego czasu wiem, że najszybciej można zakończyć taką rozmowę, jak powiem, że chcę zapłaty. Nawet jak to ma być cena 2 złote, to wystarczy, żeby odpalantować takiego roszczeniowego człowieka. Jeśli spotykasz się z ludźmi tak samo bogatymi albo z taką samą wiedzą jak ty, to oni niczego od ciebie nie będą chcieli. Przykład, ja jestem bogaty, ty jesteś bogaty, nie potrzebuję twoich pieniędzy, nie potrzebuję, żebyś dał mi pracę. Wtedy taka relacja jest szczera, a nie interesowna, bo komuś zależy na tobie, a nie twoich pieniądzach. Celebryci, którzy żyją na pokaz, często mają fałszywych przyjaciół. Wiecie, jak ich do siebie przyciągają? Robią wystawne imprezy, mają ogromne wille, latają prywatnymi samolotami, jeżdżą Bentleyem albo Rolls-Royce'em. No i wtedy ich niby przyjaciele, którzy niekoniecznie są biedni, ale po prostu nie chcą wydawać tyle na głupoty, przychodzą na te imprezy w zamian za drobny prezent, przesiadują w tej willi, żeby pogadać o pierdołach i napić się dobrej kawy. Jak jest wolne miejsce w prywatnym samolocie, to się wcisną, bo akurat chcieli lecieć w tym samym kierunku. I jak celebryta zbankrutuje albo zacznie żyć oszczędnie, to ten niby przyjaciel nagle zniknie z jego życia. Zniknie, bo nie był tam dlatego, że lubi tego człowieka, tylko lubi jego dobra materialne, chce mieć taki sam lifestyle niskim kosztem. Ja podobnej sytuacji doświadczyłem, jak chodziłem do podstawówki. Nie byłem jakoś bardzo bogaty, powiedziałbym raczej, że byłem biedny, ale wystarczyło, że miałem komputer. Kilka razy w tygodniu przychodził do mnie kolega, który był z patologicznej rodziny, skrajna bieda i nie miał komputera. Przychodził niby do mnie, ale było wyraźnie widać, że przychodzi pograć. Ten komputer nawet nie był jakiś szczególnie dobry, tam gry we flashu w przeglądarce nawet lagowały, ale mając ten komputer byłem w pewien sposób bogatszy od niego. Wtedy nigdy nie przychodził do mnie, chodził grać do publicznej biblioteki, która była na jego osiedlu i było tam kilka komputerów. Tylko tam ludzie zainstalowali kiloggery i kradli hasła do gier. Kilkanaście razy mu chyba ukradli konta z gier przeglądarkowych. Dlatego wolał przychodzić do mnie, udając przyjaciela.
Zastanów się, czy masz takich przyjaciół, którzy są tylko dlatego, bo posiadasz coś, czego oni nie mają? Albo masz jakąś wiedzę, umiejętności, których oni nie mają? Jeśli tak, odetnij ich od tego i sprawdź, czy dalej będą chcieli z tobą rozmawiać. Jak nie będą, to może warto zakończyć znajomość, bo nic na niej nie zyskujesz, tylko ta druga osoba zyskuje na tobie. Ja nie miałem żadnego pożytku z tego, że ten kolega przychodził do mnie pograć. Mogłem zakończyć znajomość, mówiąc, że komputer się popsuł i nic bym na tym nie stracił, najwyżej bym je zwyzywał. To byłoby tyle w tym odcinku. Jeśli nauczyłeś się dzięki mnie czegoś przydatnego, zostaw łapkę w górę. Możesz też zasubskrybować kanał, jak lubisz takie tematy, a na koniec przeczytam fajny cytat, który będzie świetnym podsumowaniem tego odcinka. Czasami spędzam czas samemu, bo słuchanie tak samo bezsensownych rozmów od ludzi każdego dnia sprawia, że chcę kogoś uderzyć w twarz. Ryan Reynolds.